No cześć! Czekam właśnie na prom, bo będę zmierzał na holenderskie wyspy, tak zwane Texel, a pisze się to Texel. I to jest tutaj. Czyli na północy Holandii. To pierwsza i zarazem największa z wysp europejskiej części tego kraju. Można tam dotrzeć promem z Den Helder. I byłem tam już i było fajnie, ale teraz postanowiłem pojechać tam na dłużej, ponieważ za pierwszym razem pojechałem tam z samego rana i wróciłem wieczorem. No i za mało jeden dzień, żeby zwiedzić całą wyspę. Dlatego teraz jadę na 3 dni, a tam jest prom. Lubię płynąć promem. Pół godziny sobie po morzu płyniesz. Można sobie chwilę odpocząć od prowadzenia. Bilet kosztował mnie 28 euro w obie strony. I kupujesz bilet powiedzmy dzisiaj i on nie ma daty ani godziny, kiedy możesz go użyć. Po prostu możesz go użyć. Podjeżdżasz, otwierają ci się szlabany i to wszystko. Dystans między głównym lądem a wyspą wynosi zaledwie kilka kilometrów, a całą trasę prom pokonuje w około 20 minut. Kursy odbywają się codziennie od 6 rano do 22 wieczorem, co pozwala na wygodny, jednodniowy wypad na wyspę. Jednak może to być niewystarczająco, żeby zobaczyć wszystko, co wyspa oferuje. A jest tego sporo, m.in. 250 gatunków ptaków, rezerwaty przyrody, farmy, na których sam sobie zrywasz truskawki. Normalnie zrywasz i idziesz. Zapłacić, no bo przecież nie są za darmo. W sumie łatwiej wymienić, czego na tej wyspie nie ma. Na przykład autostrad, wysokich budynków, klubów nocnych, centrów handlowych, ani fabryk. No może jedna, ponieważ na wyspie znajduje się browar o jakże oryginalnej nazwie Texel. Wiem właśnie z promu, ale kurde nie za bardzo było tam gdzie stanąć. Muszę jechać, bo jest wężyk samochodów i tak dalej. Ja chciałem jeszcze pokazać, jak to wygląda, ale będę wracał, więc pokażę, jak będę wracał. Naturalnie. Jedziemy szukać jakiegoś miejsca do spania. I na razie są korki. Kurczę, ale wieje, będzie problem z panelami. Na dach na pewno nie dam, bo zaraz mi zlecą. Będę musiał je gdzieś na ziemi ustawić. To, po czym teraz idę, przypomina mi miejsce, gdzie kręciłem swój pierwszy odcinek o numerze 0. I było to prawie rok temu. Na wydmach w Holandii. Powinienem coś mądrego powiedzieć na koniec. Ale na początek nic nie powiedziałem, także na koniec też nic nie powiem. Tutaj są ptaki, które można spotkać na wyspie. No nie wiem, czy to słychać, nie? Ale słychać może 100 tysięcy ptaków naraz, jest ich tutaj mnóstwo. Może dlatego jest to zakazane, ogrodzone, bo nie można tutaj wejść. Na wyspie mieszka aż 250 gatunków ptaków, co jest dość dużą liczbą, patrząc na rozmiary wyspy. Do wielu miejsc nie można się dostać, żeby nie zakłócać spokoju zwierząt, ale można je oglądać z punktów widokowych, których również nie brakuje. Na wyspie można znaleźć ptaki takie jak szablodziobek, rybitwa mała, kulon, szczudłak, sieweczka morska czy batalion. Tak, to ptak, ale też jednostka wojskowa. O wojsku też będzie.
Ale fajne muszelki. Jak chcesz, to napisz do mnie, to ci je dam. Albo lepiej nie. Na plaży we Włoszech są śmieci, na plaży w Holandii są muszelki. Ale tam było ciepło, a tu piździ. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle, bo strasznie wieje. Sam siebie nie słyszę. To są jaja pewnie kogoś. Ale jaja. O, tu by się coś zaraz wykluło chyba. Tam było napisane, że jest otwarte od wschodu do zachodu słońca. Myślałem, że jak na fort, to trzeba będzie kupić bilet albo coś. A tam jest po prostu furtka, którą się otwiera i można wejść. Tylko nie można zostawiać śmieci i chodzić po pagórkach. A reszta jest dozwolona. Co do tego fortu, to mam parę ciekawostek. Holendrzy zbudowali go w XVI wieku podczas wojen 80-letnich, które były walką Niderlandów o niepodległość od Hiszpanii. W XVII wieku Holandia była jedną z największych potęg morskich, a Texel odgrywał ważną rolę jako miejsce schronienia dla floty wojskowej i handlowej. W XIX wieku fort został zmodernizowany przez Francuzów, którzy okupowali Holandię w czasie wojen napoleońskich. Po klęsce Napoleona i wycofaniu się Francuzów fort stracił na znaczeniu militarnym i zaczął popadać w ruinę. Podczas II wojny światowej fort był używany przez Niemców jako punkt obserwacyjny i magazyn. Po wojnie został opuszczony i zaniedbany. Obecnie jest to jedna z atrakcji na wyspie. Wow, to jest pierwszy raz miejsce, w którym nie wieje. Jaka cisza. Aż to niemożliwe. I biegną za mną psy. <laughs> 5 psów, 6. Nie wiem, czy wszystkie widać. 2, 4, 6, nawet chyba 7. Chyba ich pogięło. Na wyspie znajduje się kilka miasteczek. Pierwsza to Het Horntje, które zamieszkuje 1000 ludzi i to właśnie tutaj wpływa prom. W zasadzie nie ma tu nic ciekawego oprócz jednego osiedla i kilkunastu budynków. Następne jest Oudeschild i to już bardziej przypomina miasteczko. Jest dużo małych, wąskich domków. Co nie? Generalnie ten można objąć na szerokość ramionami. Taki wąski jest. Busem bym tu nie wjechał. <laughs> Jakby ktoś chciał, to jest chata na sprzedaż. Ale fajnie tu mieszkać. Akurat w tym domku, bo mieszkasz tu i wychodzisz sobie, idziesz 20 metrów, trochę po schodach do góry i masz widok. No dobra, widoki fajne, ale przydałby się jakiś sklep. Sprawdzałem wcześniej, to wiem, że jest Jumbo, jest Lidl, ale akurat nie w tym mieście. I nie znalazłem jakiegoś większego sklepu oprócz Spara. No, ale idę coś sobie wszamać. Poniekąd jest to jakieś zabezpieczenie na rower.
W zasadzie nie różni się to za bardzo od innych holenderskich osiedli. Po prostu domki naprzeciwko siebie, ulica. Jak wszędzie. Jedyne co, to nie ma tutaj żadnych wieżowców ani bloków, więc prawdopodobnie na całej wyspie nie ma nawet windy. 110 euro za to. Za to 20. Według mnie to trochę dużo. Ta, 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 ta. Nie wiem, jak to się czyta. Ta, ta, ta. No dobra, to na rynku nie ma nic ciekawego oprócz Muzeum Kap. Muzeum Kap. Nie wiem, co to jest. Czy to chodzi o Muzeum Kapturów? Być może. Raczej nie. Ale sklepu dalej nie widziałem. To nie jest zwykły rogalik, to jest rogalik z szynką i z serem. Jestem niedaleko busa i słyszałem już z daleka, że jedzie coś na sygnale. No nie jestem pewien co. Ale tak się zbliżało, zbliżało i zatrzymało się niedaleko właśnie mojego parkingu. Ciekawe, co się stało się. Żeby mi tylko nic tam nie płonęło, kurde. A dobra, wypadek, bo już myślałem, że bus mi płonie. Dobra, trzeba sobie w końcu przerwę zrobić. Nie wziąłem sobie żadnego pola kempingowego, ani nic z tych rzeczy. Nie mam żadnego pokoju, ani nie ma tutaj stacji benzynowych z prysznicami, dlatego muszę sobie radzić. Nie rozkminiłem, jak to mogę zrobić na wyspie, czy są tu jakieś prysznice, czy nie. Ale mam swój stary sposób, czyli po prostu podgrzewam sobie wodę i się w niej umyję w misce. Yeah! No, lepsze to niż nic, nie? Mam taki widok z okna, dosyć słaby co prawda, ale akcja jest taka, że jestem między samochodami na jakimś osiedlu i tutaj raczej nikt nie podejrzewa, że ktoś może w busie spać, więc jestem incognito. W sumie niegłupim pomysłem jest wynajęcie roweru i zwiedzenie wyspy na rowerze. To będzie ciekawe. Tutaj są rowery do wypożyczenia. Jutro sobie wypożyczę, bo dzisiaj już za późno. Ale jutro z rana, jak tylko zjem śniadanie i napiję się czegoś, to sobie pójdę na rower. Ale jazda. Ciekawe, dlaczego zostawili takie kółko niewyciętej trawy. Tutaj jest kolejne. Myliłem się, jednak jest tu blok, tylko że to jest statek. Ale wygląda jak blok. I to jest coś w rodzaju hotelu. I najdziwniejsze jest to, że tam na zewnątrz jest polowa kuchnia. Więc nie wiem, czy to nie jest jakiś azyl albo jakiś schron dla uchodźców albo coś, albo po prostu hotel. Ale widzę tu ukraińskie tablice i włoskie nawet. No tak to wygląda z drugiej strony, jak blok. A tutaj jest stanowisko do naprawy statków. Statek wpływa z drugiej strony, no i po prostu go tutaj naprawiają. Tutaj była albo będzie jakaś impreza, ale pewnie w weekend, bo jest dopiero środa. Tutaj takie stanowisko do grilla, dosyć ciekawe. 8 rusztów, 8 stanowisk. Nie widziałem czegoś takiego wcześniej. 8, bo po drugiej stronie też są. Fu, to jest czymś pokryte.
Ściągam Starlinka i jadę zobaczyć zachód słońca na drugą stronę wyspy. Chciałem jechać po kolei, wszystko zobaczyć, ale no fajny zachód słońca się zapowiada. Możliwe, że nic nie będzie widać, bo jest zachmurzone. Nagle się chmury pojawiły, dopiero co nie było. I muszę iść przez las. Poprawna ścieżka to tam. Całkiem ponuro, mam wrażenie, że coś mi zaraz wyskoczy zza krzaka. Ale podejrzewam, że wchodząc teraz pod górkę, zaraz będę miał jakieś fajne widoki. Ale jazda, fajnie to wygląda w ogóle. Jak jakieś domki pochowane gdzieś tam między drzewami. A to są po prostu namioty między krzakami. No, nic nie widać, tak jak myślałem. Ale zostanę na chwilę i tak. Całkiem sporo ludzi jak na 22, a nawet później. No ale co się dziwić, jak niedaleko mają pola kempingowe. Tutaj było albo będzie kino plażowe. Fajnie. Szkoda, że no, zapewne po holendersku albo po angielsku z holenderskimi napisami. W zimniejszej się kąpie. Tam się zaczynają te namioty i tam jest parking. I to się ciągnie aż tutaj. Całkiem dużo. I całkiem sporo też ludzi tutaj chodzi. A jest już późno. W tym mieście już jest większy rynek, ale praktycznie nikogo nie ma. No ale już jest 11 prawie, także nie dziwię się. Plan jest taki na jutro, żeby wynająć rower. Generalnie w każdym mieście można wynająć rower. Lokalne biznesy opierają się głównie na tym. Podzieliłem pobyt na tej wyspie na 3 dni. Pierwszą właśnie obejrzałeś, druga będzie z wyzwania rowerowego, a trzecia jest z pozostałych atrakcji i miasteczek. Fajne światło mam z tyłu. To nie jest tak, że ja za każdym odcinkiem robię takie samo, bo one ma tutaj 360 opcji koloru, nie? I tak sobie tutaj zmieniam, to się też zmienia kolor, nie?
Dlatego sobie postanowiłem, że będę zmieniał to o 1. No i ostatnio było 0, teraz było 1. Bo poprzednie odcinki dawałem losowe, ale stwierdziłem, że będę dawał po kolei, więc następne będzie 2 i one się za bardzo nie zmienia. Te pierwsze guziczki tutaj. No, ale teraz jest 1. Teraz, kiedy to mówię, jestem niedaleko granicy z Danią, a pewnie jak to oglądasz, to jestem już w Norwegii. Także dzięki za oglądanie do końca, każdą subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, udostępnienie, oglądanie do końca i komentarz. To bardzo pomaga.